No taki ma właściwości, no tak ma być.
But this one get acquired taste. If you daily drink, you will be love it. More drink it, better like it.
Po tej herbacie.
Dokładnie, pani mówi to, co ja już sprawdziłam, bo też na początku byłam sceptyczna do tego smaku, ale im więcej się jej pije, to się okazuje, że jest coraz lepsza. Po prostu się organizm przyzwyczaja do tego smaku jest i potem ten smak się robi coraz fajniejszy, coraz lepszy i ja naprawdę takiego piję bardzo dużo.
O, nasza idzie.
I ostatnia herbatka to będzie herbatka owocowa po prostu, zwykłe owoce wysuszone, mieszanina różnych owoców. Można to sobie też tam podać, czyli taki trochę kompocik. <laughs> Ale fajna jest mieszanka tego zrobiona, bo mamy tutaj kiwi, mango, brzoskwinie, żurawinę, która nadaje koloru i co tam jeszcze jest? Mango, kiwi, a jeszcze ananas.
Nie ma nic herbaty dosypanej.
Także kolor jest od żurawiny, a cała reszta owoców no to są po prostu owoce.
Bo ja takie mam owocowe kropsy z kawałkami, ale z czarną herbatą, z kruszynkami czarnej herbaty.
Także tutaj nie ma nic sztucznego, zwykłe, ususzone owoce po prostu. To jest herbatka, którą też można by z niej zrobić iced tea, czyli herbatę mrożoną, bo to jest taki właśnie kompocik owocowy tak naprawdę.
So this one, the taste from the fruit and the hibiscus flower.
No, no.
Shower.
No.
To też wygląda jakby miała
Ale dobra, ale jest dobra, powiem ci, że dobra. Ale dobra jest.
This one after you drink like a dessert for digestion, also for constipation.
Ale powiem, że jest dobra, powiedział, że dobra jest.
Dokładnie, to jest dobra herbata, którą można pić jako deser po prostu po posiłku, no bo jest na tyle słodka i przyjemna, że można ją jako taki deserek potraktować, też nam dobrze uspokoi żołądek po jedzeniu, też nam po prostu tutaj lepiej będzie się trawiło. I te owoce do tego jeszcze, które zostaną, można co wykorzystać do ciastka, do, nie wiem, do czegokolwiek, do deseru jakiegoś. Można normalnie po prostu, można spróbować tych owoców sobie, tam można je brać śmiało. Tak, próbujemy. Mieszanka owocowa po prostu.
And this one, if you drink it cold, more delicious and not so sour, become more sweet.
Dokładnie, można ją zrobić na zimno, też będzie też wtedy miała inny smak. Także jako owoce, jako herbata na zimno mrożona, jak najbardziej. Że można sobie tego tam dodać jakieś ewentualnie cytrusów, jak ktoś lubi na kwaśne czy coś. Na zdrowie. Zdrówko.
And the fruits, after making, we also can eat, make some fruit cakes.
What the local ludzie się chwyciłeś i tak dalej.
I to by było tyle, jeśli chodzi o herbaty. Teraz Pani jeszcze pokaże takie tutaj właśnie, co mają tutaj w sprzedaży, co oferują tutaj jeszcze. Mają takie, u nas też takie już są kubeczki oczywiście z siateczką, no bo tak się robi tą herbatę liściastą, żeby potem liści potem nie jeść z tego kubka. Więc są takie siateczki. Tylko tu jest taka herbata, taki kubeczek, który będzie magicznym kubkiem. On wygląda tak. Czyli mamy takie napisy chińskie, a drugie mamy smoka, ale jak pani go zaleje gorącą wodą, to co się stanie?
Mamy z dziewczynami takie szklaneczki.
No właśnie, to dziewczyna robi.
A i się ze smoka robi... Króliczek nie.
Nie, co to jest?
Kogucik, kogucik.
<laughs> Robi się wielki mur. A z napisów robi się panda.
Jeszcze nie widzę.
To nam też pokazuje, czy woda ma odpowiednią temperaturę.
Tam jest panda.
Bo jak nalejemy za zimno, no to się nic nie stanie.
Ale bajer.
Musi być odpowiednia temperatura wody, czyli powyżej 85 stopni, żeby ten kolor się w ogóle zmienił. Jak to ostygnie, to będzie znowu czarne.
A jak długo żywotność tej przemiany jest?
Jak długo będzie trzymać?
No tak, no.
Tak długo, jak będzie gorąca woda.
Nie, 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 nie o to mówię.
Aż się zbije kubek.
Okres żywotności.
A nie, no to aż się, tak jak każdy inny kubek, no.
Do pierwszej kłótni w rodzinie.
Aż się potłucze.
Aż się potłucze. <laughs> Tego się nie pierze w zmywarkach, tylko ręcznie i żyje, no.
W zmywarkach.
Dobra, uwaga, proszę Państwa, taka jeszcze jedna rzecz tutaj jest. Tak zwany pipi boy, czyli sikający chłopaczek.
On sika.
On sprawdza nam też temperaturę wody i jak zalejemy go wodą, którą chcemy zrobić herbatę, jak jest... O, tak się urwało.
Z dwóch stron dzisiaj.
Brawo, brawo, brawo.
Jak jest temperatura odpowiednia, to co? Sika, ale coś kiepsko sika. Spróbujemy drugiego, może będzie lepszy.
Chyba na nerki choruje.
Prostatę ma.
O, ten będzie lepiej.
Uj, uj, uj.
Ten lepiej. Ten pipi boy go trzeba trzymać w takiej zimnej wodzie, tak on go tu trzymała, bo tu chodzi o różnicę temperatur. Jak zaleje się go tego zimnego ciepłą wodą, taką odpowiednią, to on właśnie sika tą wodą, pokazując nam, że temperatura jest odpowiednia.
Słuchaj, musisz mu polecić dostać. Dzisiaj znowu gorący.
Oj, ona dzisiaj
Gorący.
Takie pipi boy jest w gratisie do wszystkich zakupów.
Jak gorący to
wszystko by w ogrodowy nie
No i teraz jak wyglądają te herbaty, które tutaj mają w ofercie, ta herbaciarnia. Każda herbaciarnia ma różne herbaty, jakby oferuje swoje te produkty.
Ja chcę to sikający.
Tak, tu jest logo akurat tej herbaciarni. Więc tu mamy herbatę tą pierwszą, którą prowadziliśmy w fioletowym opakowaniu. W środku są takie dwa malutkie opakowania, można je podzielić sobie, tak? I to jest ta z żeńszeniem, czyli ten ulong jest zbijany z żeńszeniem. To jest fioletowy kolor.
Total weight is 150 grams.
Nie.
One person can drink 5 months for daily drink.
No, to jest 150 gram, to wystarcza na pół roku na jedną osobę, nawet dłużej wystarcza.
But you can keep the tea leaf fresh for 3 years.
I można trzymać przez 3 lata takie herbatę, tylko oczywiście w suchym miejscu trzeba trzymać, żeby tam wilgoć nie została i herbatę można trzymać do 3 lat.
And inside is the sealed package.
W środku jest zapakowana dobrze w takie sreberka.
This second one, jasmine.
No i pokażę Pani wszystkie. To jest z jaśminem, taka zielone opakowanie.
A mają dziurawy?
This lychee.
Tak samo opakowane jest. To jest ta czarna z liczi, takie pomarańczowe opakowanie, a w żółtym jest sama róża.
Paracelsus ma.
This mix together.
To, co Pani razem robiła, tak? Ale można też samą tylko czarną, wiadomo, jak to robi.
And this smaller one,
Ja bym jeszcze spróbował tego.
Czarna to jest czarna czarna, czyli ta najczarniejsza, czyli ta w kulkach.
5 years.
To jest ta w kulkach, ta puer.
Stara.
Last one.
I ostatnia to była owocowa, ona jest w takich kolorowych opakowaniach, w dwóch wersjach, jedna mniejsze opakowanie, a drugie opakowanie jest większe, nie to. A to jest takie opakowanie na dobre na suweniry, bo mamy kilka herbat w jednym.
No właśnie.
Like the paper box, any four, one more free. Pay 4 by 5.
Jeśli kupi się 4, to zawsze jeden jest darmowe opakowanie dodatkowe.
The fruit, we have another bigger size,
I owocowa jest mała i duża właśnie. O.
400 grams.
Ta duża ma 400 gram. I w środku też są takie małe opakowania.
Inside all dry fruit. And this 400 grams, the fruit tea, if you buy one, second one, you pay half price.
Pudełko duże.
A jeśli się kupi dużą opakowanie tej owocowej, to drugie opakowanie za pół ceny.
So this is a separate promotion, so cannot mix.
Także różne, to jest promocja na owocową tylko. Tamte, druga promocja jest na tamte. Czyli jak się kupi 4, to jedna
Anything
A ile kosztuje?
gratis. I do każdego zakupu Pipi Boy.
this Pipi Boy.
<laughs>
So here is the government tea house. So they control the quality and the price. Also can pay by credit card or
To
Wrzątek za darmo.
dollar or euro here.
jest oczywiście państwowa firma, więc tutaj można płacić wszystkim kartą, gotówką, wszelakim walutą i gwarantowana jest jakość tej herbaty, czyli tutaj nie kupimy złej herbaty, tylko zawsze ta herbata będzie dobra. No, nie jest może bardzo tania, ale jest na pewno dobra. Także Państwa wybór, można w sklepie pooglądać, jak to wygląda. Pani skończyła.
This part is finished. Thank you for listening.
Dziękuję bardzo, xie.
Dziękujemy.
W końcu sklepu to jest toaleta, jeśli ktoś potrzebuje, i do oglądania zapraszam, tam wszystkie te rzeczy są.
To jeszcze posiedzimy.
Na ceny
Ależ proszę bardzo, owocki są, jeszcze wszystko picie jeszcze jest.
Posmakować trzeba tym owocku.
Ale jednego.
Ale ceny widziałam.
Dobrze, jednego.
A,
Już?
Te półka. Ceny tu na przykład, tu, nie? 1580, 15 800 to najdroższa chyba herbata. Dobrze, przejdźmy.
15 tysięcy to jest 7 tysięcy złotych.
No.
Herbatka za 7 tysięcy złotych.
23 600 jest fajniejsza. 58 300, nie wiem, co to jest. Ale no to tam
No. 195. Bye bye.
Bye bye, thank you.
来帮你开过来吧啊，
No pewnie. Zapraszam, zapraszam.